Cześć, jestem Kawałowski. Maluję obrazy, takie jak te z tyłu też. I tak jak ten o tutaj. I dzisiaj będziemy malowali, kończyli malować konika. Więc tak, mamy farbki, szpachelki i malujemy. O, tak będzie fajnie. E, konik już był wcześniej namalowany, a teraz będziemy go kończyć troszkę, żeby tu z tego kolorowego wyszedł nam do przodu. Ale żeby wyszedł do przodu, musimy dać mu trochę białej farby. Na przykład o tak. To jest szpachelka. Fajna. W sklepie do kupienia. Niedrogo. Można też używać szpachelek ze sklepu budowlanego, choć nie polecam. To jest fajna szpachelka, bo jest miękka. Są takie szpachelki na Temu, ale one są za twarde, więc ja niespecjalnie je lubię, ale kto co lubi próbować. Chodzi o to, żeby konik, cała jego głowa wyszła stąd, więc trzeba zrobić przede wszystkim kontury. To jest bardzo, e, bardzo ważne. Ok. Tu zrobimy ucho temu koniu, a tu mamy drugie ucho konia. Każdy myśli, że obraz powstaje bardzo szybko, ale nic bardziej mylnego. Ten obraz powstaje już dobry miesiąc, nawet troszkę dłużej. Aczkolwiek oczywiście nie siedzi się nad jednym obrazem miesiąc, to zresztą kto jak, jak umie, ale z przerwami w sumie to siedzi się około miesiąca nad takim obrazem. Widać konika? No coś tam wychodzi. Farbę można nakładać bezpośrednio na płótno albo na pędzelek, albo na szpachelkę, zależy kto, kto też co jak lubi. Ja lubię bezpośrednio na płótno i rozprowadzać tą farbę, bo przy takiej fakturze, jak tutaj widać, ona jest bardzo gruba, powstają fajne takie e, rysy, bruzdy, kto jak woli to nazywać.
Nawet całkiem nieźle wychodzi. Okej. Z tej serii powstało już lew. Mm. Dziki lew. Bardzo fajny, kolorowy. A już ma nowych właścicieli, ma nowy dom. Powstanie koń. Będzie pewnie jeszcze papuga. Gdzieś tutaj jest przygotowany obraz pod papugę, a tam z tyłu. To też będę pokazywał, jak malować papugę. E, może, może macie pomysł na jeszcze jakieś zwierzaki, które by fajnie się komponowały w takiej formule. To dajcie znać, to będziemy komponować. Okay. Tu zrobimy oko temu koniu, tu szczękę. Ok. Dobra. Teraz możemy tutaj, dobrze by było trochę zawęzić tą szczękę, to zrobimy to farbą granatową. To jest błękit pruski. Generalnie błękitu pruskiego używa się zamiast czarnej farby. Jest taka anegdota, że to błękit paryski, przepraszam, nie pruski. Błękit paryski powstał stąd, że w czasie wojny malarze w Paryżu nie mieli dostępu do czarnej farby, tam z różnych powodów, ceny i, i braku dostępności, to wypożyczali sobie farbę granatową i używali jej zamiast czarnej i się okazało, że to daje bardzo fajny efekt i stąd się nazywa to błękit paryski. Ale czy tak było naprawdę, nie wiem, gdzieś tak ktoś taką anegdotę mi opowiadał. Nigdy tego nie sprawdzałem, bo nie było takiej potrzeby.
Ok, tu dodamy ucho. Widać ucho? Tutaj musi być ten pod małżowiną uszną jest taki ciemniejszy fragment, więc farbę można dać obok, a potem sobie ją rozprowadzać tutaj. To już jak to co lubi, jak to co chce. Tak jak mówię, przy malowaniu nie chodzi o to, co robimy, jak robimy. Nie ma jednej prawdziwej metody na e, malowanie. Każdy może mieć swoją technikę malarską i liczy się po prostu, czy efekt, który osiągamy, jest satysfakcjonujący dla nas, czy też, czy też nie. A czy wy będziecie kładli farbę w ten czy w inny sposób, to naprawdę nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Ja akurat lubię grubo kłaść farbę, bo później wychodzi z tego fajna faktura i staram się później, jak już robię taki obraz, to staram się później robić zdjęcie w trybie odwróconym tak zwanego lustra, bo wtedy ja widzę, gdzie są jakieś niedoróbki. Można też stawiać sobie lustro klasyczne za sobą, za obrazem, jeżeli to na przykład byśmy robili na sztaludze, za sobą postawić lustro i wtedy widzicie, czy w tym odbiciu lustrzanym, czy ten efekt, który osiągacie, jest prawidłowy, czy nie, czy to, co robicie, jest prawidłowe, czy nie, bo w odbiciu lustrzanym widać po prostu, widać wszystkie niedoróbki, brak perspektywy, brak kompozycji, ewentualnie jak rozjeżdża nam się na przykład anatomia. Jeżeli na przykład byśmy robili, tak jak tutaj konia, to dopiero na tym, na zdjęciu bądź na lustrze będzie widać, czy zrobiłem to prawidłowo, czy też nie.
Mhm. Okej. Hmm. Tutaj na przykład widać, że mi ta szczęka poszła za daleko, ja już to widzę, ale myślę, że to lepiej będzie widać właśnie na zdjęciu później, ewentualnie na, na tym, jak będę obra- o, o, oglądał ten obraz.
Nagrywasz w poziomie?
Co?
W poziomie czy w pionie nagrywasz?
W poziomie.
Na kapkacie, bo nie mogła zrobić.
Co?
Jak już na kapkacie, to nie mogła zrobić poziomu.
Ale w pionie.
A, dobra.
Nie, nie przestawiło się. I teraz dodamy tutaj jeszcze troszkę koloru, na przykład żółtego. No. Dobra. I teraz jeszcze tutaj dobrze było dodać trochę, o, fioletu. Violet. Ja akurat preferuję jedno pociągnięcie szpachelką, nie takie dziubanie, bo jakoś to później rozmywa się ta farba, ale jednym, jednym ruchem.
Bo to jak tutaj było fajnie, a ja jeszcze to rozmazałem bez sensu. No dobra, to tyle. Obserwujcie, jak koń będzie powstawał, bo w zasadzie to już jest jego końcówka. W sensie końcówka malowania. Dodam pewnie tutaj jeszcze trochę białego. I być może tutaj, żeby to było takie przejście idealne. I tu lekką podkreślę. Ten, ale to zobaczę, jak to wyjdzie na zdjęciu. Ciao.